Od 2023 stwierdziłem, że będę otwierał każdą skrzynkę z dropu za level, żeby przypadkiem nie sprzedać kosy, która była dropnięta ze skrzynki dla mnie. I finalnie, przez całe CSGO nie udało się to. Ale już w pierwszej skrzynce CS2 stało się to. I ten screenshot to moja jedyna pamiątka po tym, gdyż oczywiście program ujęcia od Windows musiał wtedy nie zadziałać. Co prawda trafiłem rękawiczki, a nie nóż, ale na moim koncie wreszcie został trafiony złoty item. Postanowiłem dalej otwierać co tydzień skrzynki z dropu, żeby sprawdzić, po jakim czasie uda trafić się znów jakże pożądany złoty przedmiot. Albo chociaż czerwoną broń, bo ten wynik na moim koncie również wynosi 1 i było to randomowe otwarcie w 2019 roku AK Asiimov Field Tested, więc trochę czasu już minęło.
Galil chyba, szałwia.
Lej. W sumie.
Chociaż tak wyglądał na Factoryniu. Ale pewnie był
Raczej nie był Factory.
naprawiony. Montany?
<laughs> Wszystko tylko nie Molika Montana. Mało kolorów.
FBI, a nie.
Bez rewelacji. Po testach.
La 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 la, now this is goodbye.